Cześć, dzisiaj Wam zrobię odcinek What's on my phone. Zapraszam. Pierwszą aplikacją What's on my phone to jest ogólnie, co mam na telefonie. Więc pierwszą aplikacją jest aplikacja pogody. Chyba nie muszę jej nikomu przedstawiać, więc nie będziemy do niej wchodzić. Drugą aplikacją jest App Store, czyli sklep aplikacji od Apple. Trzecią aplikacją jest Safari, czyli przeglądarka. Czwartą aplikacją są zdjęcia, wiadomo, tam do zdjęć nie będziemy wchodzić. Piątą aplikacją jest oczywiście YouTube. Tak, dokładnie. Możesz zasubskrybować kanał, jeżeli Ci się ten filmik spodoba. Matexo. Kolejną aplikacją jest aplikacja aparatu. Wiadomo. Kolejną aplikacją są ustawienia, lokalizator, bank, Pismo Święte, tak. Mam taką aplikację. Po prostu tam jest wszystko związane z kościołem, że tak powiem, czytania, jak jesteś na przykład ministrantem, Ewangelię. Ogólnie, jeżeli chcesz się zapoznać z tą aplikacją, to się zapoznaj. Ja do niej wchodzić nie będę. Możesz sobie ją pobrać, jest ona dostępna na Androida i iOS-a, bodajże na Androida też. Nie wiem. No, nieważne. Jeżeli chcesz się z nią zapoznać, to proszę bardzo. Kolejną aplikacją jest EduWulkan, to wiadomo, dziennik elektroniczny, dziennik do szkoły. Kolejną aplikacją jest Opera. Kolejną aplikacją jest WhatsApp, Messenger, Spotify, aplikacja HP. Aplikacja HP służy mi do drukarki. Także też, no, aplikacja HP jak HP. Tu jest moja drukarka, na przykład poziom tuszu i tak dalej, i tak dalej. Kolejną aplikacją jest Facebook. Avast, to jest antywirus. Jakby ktoś nie wiedział, to jest antywirus po prostu. Antywirus na telefon. Kolejną aplikacją jest Instagram.
Kolejną aplikacją jest Fitness od Apple. Kolejną aplikacją jest Clean My Phone. Jest to bardzo fajna aplikacja do zarządzania danymi i czyszczenia telefonu. Dobra, musimy trochę przyspieszyć. Teraz tak. Dyktafon to wiadomo, Shazam. Shazam jest to aplikacja do rozpoznawania muzyki. To znaczy, jeżeli na przykład leci gdzieś w tle utwór jakiś, to możecie włączyć sobie Shazama i on wtedy automatycznie wam znajdzie tą piosenkę i powie wam na przykład tytuł. Kahoot. Kahoot jest to, używam tego głównie do szkoły. Jest to taka gra, gdzie możesz sobie po prostu grać ze znajomymi i tak dalej, i tak dalej. Jak chcecie, to zapoznajcie się z nią. Diki to jest słownik, Pinterest to Pinterest, YouTube Music, YouTube Music, OneDrive to jest chmura. Wiadomo jaka chmura, taka elektroniczna. Hasło to jest aplikacja od Apple, czyli wszystkie moje hasła. Dziennik to też jest aplikacja od Apple. To jest w sumie dziennik taki mój. Poczta to poczta. Wow. Wow to jest gra. Są to krzyżówki. M365 jest to aplikacja Microsoft 365, czyli Word, Excel i tak dalej, i tak dalej. Documents. Jest to bardzo fajna aplikacja do zarządzania dokumentami i swoimi danymi. Gmail to wiadomo mail. Google Maps to Google Maps, czyli mapy. Skróty. Skróty to aplikacja od Apple też o skrótach. Ogólnie możecie sobie różne skróty dać i na przykład tutaj wrzucić. Flightradar. Flightradar jest to ogólnie aplikacja do obserwacji samolotów. Na przykład, gdzie dany samolot teraz jest. Apple Store to sklep Apple. ChatGPT to chyba każdy wie. Książki. Książki to takie wirtualne książki. Final Cut Camera. Final Cut Camera jest to bardziej rozbudowana kamera po prostu.
Alfred Camera jest to aplikacja do monitoringu. Jest to aplikacja do monitoringu, ale nie takiego zwykłego monitoringu, aczkolwiek po prostu możemy sobie zrobić, jakby wam to powiedzieć, możemy sobie zrobić kamerę IP z telefonu lub tabletu. Aplikacja Bose to do słuchawek, Otomoto to samochody. Lecąc dalej, X-kom to wiadomo sklep komputerowy, Tłumacz Google to tłumacz Google, zdrowie to zdrowie, kontakty, notatki, portfel, czyli wszystkie moje karty w telefonie, zegar, czyli budzik i tak dalej. Safari jest to przeglądarka od Apple. Mój Orange to wiadomo moja sieć. AC Freedom jest to aplikacja do klimatyzacji. FaceTime jest to takie coś jak aplikacja od Apple'a do wideo rozmów. Garmin Connect IQ to jest aplikacja do smartwatcha. Kalkulator Speedo. Speedo jest to aplikacja do mierzenia prędkości po prostu. Pliki, pliki, InPost wiadomo. Paczkomaty, paczki. Kompas to kompas. Dom. Dom jest to aplikacja do zarządzania swoimi od Apple, swoimi urządzeniami w domu, takimi smart urządzeniami. Ratunek jest to aplikacja w góry, Queens to jest gra, PayPal to PayPal, Acrobat Acrobat, czyli PDF, mój Lewiatan to Lewiatan, Freeform jest to aplikacja do notatek. Orange TV Go jest to aplikacja do oglądania telewizji z pakietu Orange. YouTube Studio to do zarządzania swoim kanałem aplikacja na YouTubie. Bolt to Bolt. Mój Funbox jest to aplikacja do zarządzania moim routerem Wi-Fi.
Wiadomości, wiadomości, Leroy Merlin. Tu już są takie aplikacje bardziej logiczne. JBL Headphones i Garmin Connect to są aplikacje do zarządzania moimi urządzeniami też, słuchawkami i smartwatchem. Reszta tu jest w miarę jasna, myślę. CapCut jeszcze to jest aplikacja do montażu filmów. Booksy to jest aplikacja do na przykład fryzjera możesz sobie zamówić przez tą aplikację. TeamViewer to jest i Quick Support to jest aplikacja do zarządzania komputerami i telefonami zdalnie. Patrzę, co tu jeszcze jest niejasnego. Memasik to jest memy, tam są Old Launcher. To jest bardzo ciekawe, że możecie sobie zrobić ze swojego smartfona Nokia. Bardzo fajne. Super Cycle to jest aplikacja rowerowa, Autodoc to jest aplikacja samochodowa. Edits to jest coś takiego jak CapCut, tylko od Instagrama. IFCAM to jest aplikacja do kamery, że możecie sobie zrobić kamerę z telefonu. Converter to aplikacja do przetwarzania walut, że możecie sobie automatycznie przeliczyć jakąś walutę, na przykład z polskiego na angielski, ile to będzie. Blackmagic Camera. Jest to bardzo fajna aplikacja do kamery. Jest to bardzo rozbudowana aplikacja i serdecznie Wam ją polecam. Ma ona ustawienia manualne, gdzie możecie sobie praktycznie wszystko, ISO, FPS, wszystko ustawić manualnie. Jest to aplikacja bardzo godna polecenia. Patrzę, co tu jest jeszcze niejasnego. Może jeszcze Podgląd. Podgląd jest to aplikacja od Apple, gdzie możecie sobie podejrzeć swoje pliki. Stream Deck jest to aplikacja, że możecie sobie zrobić Stream Decka z telefonu. JBL Portable to wiadomo. MDJ to jest aplikacja do DJ-owania. Cubasis L3 to też jest aplikacja muzyczna.
Rekordbox to jest aplikacja DJ, Tidal to aplikacja muzyczna, DJ Mix do miksowania muzyki, aplikacja Lotto to wiadomo gry, Lotto miliony. Adobe Premiere Pro to jest nowa aplikacja, która pojawiła się 2 dni temu bodajże, albo parę dni temu, do montowania na telefonie. Dotychczas była ona dostępna tylko na komputery i nie za darmo, tylko płatna i to dosyć drogo. A teraz jest też dostępna w wersji darmowej. Oczywiście jest też wersja Premium Pro, ale jest darmowa na iOS, nie wiem, czy na Android też. I nie powiedziałem jeszcze o tych aplikacjach, czyli telefon, Signal. Signal jest to bardzo prywatna aplikacja, coś takiego jak WhatsApp, tylko że bardzo najbardziej prywatna i zachowuje prywatność aplikacja, jaką znalazłem. Kalendarz to kalendarz i lista zadań to jest lista zadań. Dziękuję za uwagę. Cześć.